Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie.
Witam, witam.
Idziemy sobie na spacerek po naszym rodzinnym mieście, czyli po brzegu. Jak już wiecie, co niektórzy. 2 kwiecień 2022. Proszę, jak tutaj rozkopane jest. Wszystko remontują. Utrudnienia w ruchu są spore i to tuż przed świętami. Ciekawe, czy skończą do świąt.
Nie.
Nie skończą, nie?
Nie, nie. To dużo roboty.
No. To aż tutaj.
To będzie ogromne rondo.
A była już wiosna i znowu pada śnieg. Tak pięknie było, 19 stopni i słońce. I to na koniec w sumie marca.
Tak.
2 dni później śnieg. Szok. Jesteśmy zaskoczeni, bo przy drodze tutaj zostały ścięte drzewa i teraz pięknie widać staw. Myślę, że to będzie ładnie wyglądało, jak wszystko zakwitnie i będzie świecić słoneczko. Brzeg to bardzo ładne miasto, także polecamy odwiedzić. Myślę, że w jeden dzień spokojnie całe się zwiedzi. <laughs> Za dużo tutaj nie ma, ale warto przyjechać. Przepiękny kościół Świętego Mikołaja. Tu już chyba pokazywałam na którymś z vlogów. Papież. Także jest ładnie. Idziemy ulicą Długą. Tak się prezentuje kościół z drugiej strony. I Brzeg także pomaga Ukrainie, także tutaj jest punkt, gdzie można wspomóc Ukraińców. Bardzo, bardzo miło. Coś popatrzymy, może mamy, więc dostarczymy. Byliśmy przed chwilą w sklepie zoologicznym i kupiliśmy takie szelki, tutaj różowe, i mamy nadzieję, że będą dobre dla Nukusi i łatwiejsze w zapinaniu, bo mają tutaj tylko jedno takie zapięcie. Także zobaczymy. Pani powiedziała, że ma otwarte do 14, więc miejmy nadzieję, że nie będzie trzeba oddawać, ale wiecie, sprawdzimy w domku. A tutaj są dobre ciasta, idziemy zobaczyć. Proszę, jakie różne smaczne ciasta, naprawdę,
Nie, jeszcze czekam.
naprawdę warto. Desery, także jest naprawdę smacznie. Zawsze bierzemy taki owocowy, ale tym razem weźmiemy taki bezowy. I waży kilogram, 90 zł, ale ładny. I właśnie tak wygląda, ładnie zapakowany, bombonierka, cukiernia, kawiarnia, także jeżeli będziecie w Brzegu, warto, warto, to nie jest żadna reklama, szczerze polecamy. Tak patrzymy na wystawę, że teraz taka moda, no fajna kolorystyka pomarańczowo-niebieska, ale czy te spodnie takie wygniecione fajne? Chyba niekoniecznie. A tutaj zieleń z beżem. I też spodnie wygniecione.
Brzeski ratusz, bardzo ładnie odrestaurowany, tylko szkoda, że tutaj mogą parkować samochody. Fajniej by było jednak, jakby tutaj było jakieś, może nie teraz, bo pada śnieg, ale ogólnie, żeby były jakieś takie ogródki, że można zjeść, przyjść, posiedzieć, byłoby inaczej. A tak w Brzegu nie ma dookoła ratusza, jak w innych miastach, że jednak są te ogródki, jakieś restauracje. Nie wiem, czym to jest spowodowane, że za mało ludzi jest. 47 tysięcy mieszkańców sobie liczy Brzeg. I śnieg mamy w kwietniu. Jaka ta pogoda jest zaskakująca.
I zawsze miała śnieżną urodzinę.
Tak, <laughs> urodziny w zimie. A przeważnie mam urodziny w Wielkanoc, a w tym roku Wielkanoc jest bardzo, bardzo późno, więc no urodziny będę miała szybciej.
Będziemy lepić bałwana.
Tak spacerujemy sobie i dotarliśmy na zamek i chyba wejdziemy. Obok jest Kościół Świętego Krzyża. Równie piękny, naprawdę, jak Mikołaj.
To zamek Piastów Śląskich, tak zwany Mały Wawel. Także nie musicie jechać do Krakowa, <laughs> możecie do Brzegu pojechać i obejrzeć.
Wejdziemy na dziedziniec.
Ale ładnie to pokolorowali.
No pięknie to wygląda. Tutaj mieliśmy sesję fotograficzną, tak w ogóle ślubną.
Też o tym myślałem, chciałem coś powiedzieć.
<laughs> Jak znajdę jakieś zdjęcie, to wam pokażę może coś z naszego ślubu, chociaż może to taki ekstra odcinek zrobimy, nie wiem. Co ty myślisz, pokazać?
Pewno.
To coś może pokażę.
Zobaczcie, jak mały Wawel wygląda od dziedzińca.
Tak, obrócimy się, dojdziemy do końca może. To będzie efektowniejsze. Tutaj jest wyjście, wejście do parku. Tam widać szkołę podstawową. I uwaga, uwaga.
Hala sportowa.
Odwrócimy się. Raz, dwa, trzy. Ładnie. Tu jest dobra akustyka i czasem występują tu zespoły muzyczne.
No dzisiaj niestety nic nie ma.
Wiadomo, pogoda jest teraz taka słaba, więc nie ma takiego efektu, jakby to było w przypadku dnia słonecznego. <laughs> A tam armata stoi. Chcesz zdjęcie z armatą i studnia jest. Studnia życzeń pewnie. Czy nie?
Nie. O, widzisz, z tej strony nie są pokolorowane. I z tamtej strony też nie były.
Mhm. Odnowili. Bardzo ładnie ratusz wygląda z tej perspektywy, a tam w oddali po prawej widać kościół Świętego Mikołaja, obok którego przechodziliśmy. Głośno jest, bo to jest ruchliwa ulica. A tutaj w widocznym tym bloku, co już mówiłam, kiedyś mieszkałam.
Jak byłam jeszcze nastolatką. Fajnie macie, że nie musicie nosić masek w sklepach. W ogóle wszędzie. A u nas niestety nadal to obowiązuje.
Ale ja powiem, że moja mama nadal nosi maseczkę.
No tak, no ja się wcale nie dziwię, bo się jednak ludzie obawiają. Ciężka ta choroba jest.
Skaczą, skaczą.
Wiewiórki. Uciekły.
Gdzieś tutaj pobiegły. Są, są.
Słychać.
Nad nami jest.
Widzisz? A tam siedzi.
Tak, siedzi.
Jest. A druga?
A ty gdzieś na tam.
Schodzi na dół, stój, nie ruszaj się. Chodź do nas. Może odejdziemy, to zejdzie. Jak mądrze dokarmiać ptaki? Nie karm chlebem. Widzicie, co mogą jeść, pisze. Można sobie poczytać. I tu jest kaczy bufet. <laughs> Kręci się, kręci. A nie ma nic na... Nie ma na pieniążka. Jest z Afryko. Czekajcie, sprawdzimy.
Pokaż.
Nie ma nic w środku.
Puste.
No, nie ma nic. Coś by poleciało.
Kaczy bufet jest pusty.
Ale kaczki są.
Są.
Mało, bo mało, ale coś jest. <laughs>
No trzymają.
Śpią sobie. Obudzimy je? Ta śpi tutaj. Weźmiemy ją z zaskoczenia.
O, już alarm włączyły.
No, ktoś się zbliża.
Alarm.
Do wody, chlup. <laughs> Jaka śliczna.
Drugiej strony.
Zbliżę ją. Piękna kaczuszka. Ale cudo.
Chodź.
Nukusia, przymierzasz? Przymierzasz nowe ubranko?
No daj.
No, zobaczymy.
Jedną łapkę.
Ubranka od pana weterynarza już nie nosi, bo już jest dużo, dużo lepiej z raną. Tak, przymierzasz. Ciekawe. Teraz taka pogoda deszczowa, śnieżna i ona nie jest taka śliczna.
O, pasuje jak ulał.
Idealnie. Pokaż.
O, proszę.
O, pięknie, Niunia.
Modelka.
Piękna. A pokaż od razu brzusio, nagramy. O, już tak wygląda rana. Dzisiaj mamy 2 kwiecień. Także modelka. Fajnie, bo na jedno zapięcie tutaj świetnie teraz. Pokaż się ślicznoto. No śliczna. Zadowolona? Tak, podoba się, tak. Jesteśmy u mojej mamy na pierożkach. Proszę, jak przepysznie wyglądają. Ruskie pierożki. Oglądamy filmik, jak Rosjanin nagrał Z helikoptera strzela do żołnierzy ukraińskich. I nie tylko do żołnierzy. Co, on ląduje?
Tak, bo trafili ich. Tu jak znaleźli ten, to już Ukraińcy.
To uciekli?
No chyba uciekli z tego wynika. Tu widać, jak jest ostrzelany cały.
Wysiadam z auta, patrzę, a ktoś się na mnie patrzy. A tutaj spójrzcie, jaki piękny pies. Idziemy do Biedronki na zakupy.